Ze mną są przedstawiciele firmy Logitech, czyli
Paweł Cebulski.
Jacek Kalczyński.
bardzo mi miło Was gościć tutaj w tym naszym nietypowym studio. Na początku chciałem zapytać o trendy, no bo Logitech to jest taka firma, która jest znana z innowacji, również tej innowacji, która dociera do konsumentów, do, do end, do end-userów i z tym jesteście kojarzeni. Jak z waszej perspektywy wyglądają obecnie trendy, kiedy już jest po pandemii, kiedy mamy sytuację no, taką niepewną politycznie, co się zmienia na, na rynku, w którym działacie?
Mhm. Mogę powiedzieć, że to, to co ostatnio obserwujemy, to jest y, takie kolejny jak gdyby krok w kierunku poprawy jakości i doświadczenia wideokonferencji w firmach. Bo na początku było ważne, żeby po prostu się połączyć z kimś, tak? Żeby można było tą, ten model takiej pracy zdalnej, hybrydowej skutecznie wdrożyć. E, teraz obserwujemy, no myślę, że, że z powodzeniem byliśmy w stanie zaspokoić rynek i rzeczywiście e, zmienił się świat w ogóle, tak co, co jest oczywiste.
Co wam się udało w trakcie pandemii?
oczywiste. Obserwujemy jak gdyby kolejny krok w kierunku poprawy jakości i takiego doświadczenia uczestnictwa w wideokonferencjach dla osób, które szczególnie są, no, pracują z domu najczęściej. Kiedyś było ważne to po prostu, żeby się połączyły, teraz jest ważne to, żeby one się czuły, że są elementem spotkania, że są kimś, kto jest de facto aktywny w spotkaniu i temu służą różne zabiegi techniczne, które na rynku w tej chwili się pojawiają.
No to jest taki y, niezły wstęp do następnego pytania, ale może chciałeś jeszcze ty coś od siebie dodać w tym temacie?
Um, Paweł tutaj bardzo ważny aspekt podniósł, natomiast no tak naprawdę, drodzy, drodzy panowie, hybryda to jest takie słowo bardzo popularne i ono zostanie z nami, bądź co bądź. I tutaj ważne, żebyśmy zwrócili uwagę, z czego korzystamy, bo tutaj nie mówimy tylko i wyłącznie o salach wideokonferencyjnych, bo jako Logitech jesteśmy rozpoznawalni w tym obszarze, ale pamiętajmy również o całym tak zwanym personal workspace i tutaj te elementy typu kamery personalne, słuchawki personalne, również klawiatury i myszy personalne są ważnym elementem doposażenia stanowiska pracy hybrydowego, czy też hybrydowego, czy home office'owego, mm, takiego stanowiska, które, które jest najbardziej ergonomiczne, więc na to również warto zwrócić uwagę.
No tak, ale w tym, co razem powiedzieliście, ten rozwój następuje w ramach tego, co już wszyscy dobrze znamy. Kamery, myszki, klawiatury i tak dalej. Natomiast chodzi o to, żeby złamać tą taką granicę dzielącą nas w kontakcie właśnie online z kimś, żeby nie miał takiego wrażenia, że my jesteśmy gdzieś tam daleko.
Mhm.
I wy jako Logitech przygotowaliście coś w sumie rewolucyjnego. Pojawiło się to całkiem niedawno. Czy moglibyście o tym opowiedzieć?
Mhm.
Tak, dokładnie. Dobrze, że o tym mówisz, bo to jest jakby właśnie kontynuacja tego, o czym, o, o czym zacząłem całą dyskusję, czyli, czyli opowiadanie o tym, że chcemy poprawić to, to doświadczenie rzeczywiście uczestnictwa takiego w, w spotkaniu lepszego, lepszego uczestnictwa. I Sight to jest rozwiązanie, które daje takie, takie możliwości, dlatego że okazuje się, że...
Może jeszcze tytułem wstępu, co to jest Sight, bo pewnie nie wszyscy, którzy będą to oglądać, wiedzą, o co chodzi.
Mhm. Mhm. Tak. Jasne, jasne. Jasne. Sight to jest nowa kamera, która jest, można powiedzieć, dodatkowym elementem, który uzupełnia podstawowe, podstawową instalację na salach konferencyjnych. Jest to urządzenie, które będzie inteligentnie współpracowało z główną kamerą po to, żeby po prostu dać lepsze wrażenie uczestnictwa w spotkaniu przez odpowiednie modulowanie, modulowanie i konstruowanie obrazu z kilku różnych obiektywów tak naprawdę, tak? Bo kamera będzie posiadała, posiada dwa obiektywy, które są bliżej tylnej części sali, czyli on się instaluje głównie w tylnej części sali. Można, będzie możliwość też instalowania dwóch takich kamer.
Tak się składa, że o tej kamerze tutaj u nas na kanale A V I T w newsach już powiedzieliśmy.
Mhm. Mhm.
Natomiast tam była taka kwestia, jak wyjaśnić widzom, na czym polega właśnie ta niezwykłość tej kamery. No bo samo powiedzenie, że stawiamy ją blisko twarzy i ta twarz nie ucieka, to trochę za mało. Czy moglibyście to jakoś no, w kilku słowach opowiedzieć, co tam zostało dokonane?
Mhm.
Bo, bo to się wydaje takie dosyć oczywiste, no, no bliżej kamerę, GoPro też możemy postawić bliżej, będzie bliżej, a tu nie o to chodzi.
Dokładnie. Tak, no więc e, o takich aspektach miękkich to zaraz pewnie tak Jacek opowiesz. Ja technicznie tylko opowiem o tym, że, że ważne jest, żeby e, system mógł inteligentnie zdecydować, z którego miejsca my chcemy daną osobę widzieć na spotkaniu, tak? Bo jeżeli mamy stół konferencyjny i patrzymy się na przykład na monitor, który, na którym są inni uczestnicy zdalnie, no to wtedy patrzymy się w kierunku głównego obiektywu tej kamery, która no zawsze na sali tamtym, tamtym miejscu jest. Ale czasami jest dyskusja pomiędzy uczestnikami już lokalnie na sali, tak? Czyli ktoś, kto siedzi, e, chce odpowiedzieć drugiej osobie, która odzywa się z drugiej części stołu, odwraca twarz w drugą stronę i wtedy trzeba ją pokazać z innej perspektywy, żeby nie było takiego wrażenia, że kogoś oglądamy tak po prostu z profilu, jako taki bierny uczestnik, tak?
No tak, to jest problem wszystkich takich wideokonferencji online, jak to zrobić, żeby być tutaj i tam równocześnie.
Dokładnie.
Ja bym się pokusił jeszcze o takie stwierdzenie hybrydowe wykluczenie. To jest moja teoria osobista, ale bazująca na, na osobistych doświadczeniach, jak prowadzimy, ja akurat pracuję z Krakowa.
Może, może dlatego ludzie generalnie w badaniach różnych, chyba też waszej firmy, nie lubią spotkań online.
No to jest kwestia, myślę, przyzwyczajenia w pierwszej kolejności, natomiast na początku było oczywiście, tak, były na początku spotkania audio, gdzie nie pokazywaliśmy w ogóle swojego otoczenia, swojej osobowości, osoby.
Ale mówię a propos tego wykluczenia właśnie.
No teraz jak gdyby rynek poszedł w kierunku zdecydowanie rynku wideo, więc musimy się nauczyć pracować na nowych technologiach. Natomiast zmierzając do tematu tego wykluczenia, ja często miewałem takie sytuacje, że koledzy, którzy pracowali z biura w Warszawie, prowadzili właśnie, tak jak Paweł opowiadał, spotkanie przy stole, rozmawiali między sobą, a ja trochę pełniłem taką rolę obserwatora bądź co bądź, tak? Nie czułem się momentami, jakbym był obecny w tym spotkaniu, prawda?
Chyba ka- każdy z nas to przeżywał w czasie takich spotkań.
I to właśnie jest to, jest to, co Logitech zauważył, czyli chcemy, żeby każdy z uczestników spotkania wideokonferencyjnego poczuł się tak, jakby był na spotkaniu on-site, tak jak był w biurze, razem obok swojej koleżanki, kolegi, tak żeby było to najbardziej, jak najbardziej naturalne spotkanie twarzą w twarz.
No dobrze, ale jak radzi sobie ta kamera z plastyką twarzy? No bo wszyscy wiemy, że jak się ustawi kamerę blisko, obojętnie jaką, no to z tym różnie bywa. Szczególnie jak ona jest od pozycji, z pozycji takiej z dołu. A wiadomo, że jednym z problemów też takich wideokonferencji no jest, jak ja wyglądam, czy wyglądam korzystnie.
Dokładnie. Tutaj, tutaj jest to uzyskiwane na drodze też przetwarzania cyfrowego, tak? Bo jeżeli mamy obiektyw, który znajduje się blisko osoby, którą filmujemy, no to musimy ten obiektyw dostarczyć w taki sposób, żeby on nie zniekształcał tego całego obrazu, tak? Czyli nie może być to na pewno takie rybie oko, które będzie po prostu powodowało, że, że będziemy mieli wyciągniętą taką twarz, prawda? Więc to wszystko jest, jest cyfrowo przetwarzane. No stąd też, stąd też ten obraz wynikowo jest, jest całkiem przy, przyjemnej jakości. Wiadomo, że, że, że też do pewnego stopnia my dostosowujemy sale konferencyjne trochę do, do tego, żebyśmy je żebyśmy mogli pokazywać lepiej, na, na, żebyśmy mogli mieć po prostu lepszy obraz. Więc też na pewno to, że od jakiegoś czasu firmy zauważyły, że na przykład stoły, które mają kształt trapezu, też, też są promowane, jakoś rozwiązanie takie dedykowane do, do sal, bo po pierwsze wtedy dają możliwość troszeczkę rozsunięcia uczestników, po drugie też dają taką możliwość, żeby osoba...
W stronę trapez, czyli podstawa trapezu jest w stronę kam- kamery.
Kamery po to, że tak, po to, żeby między innymi po to, żeby na przykład osoby, które siedzą bliżej kamery, nie zasłaniały tych, które są dalej, żeby też w drugą stronę nie zasłaniać sobie obrazu wyświetlaczy. I przy okazji jeszcze to rozsunięcie powoduje, że jak kamera jest tam po środku, no to troszeczkę dalej od, od uczestników też się, też się znajduje.
A jak ta kamera sobie z tym wszystkim radzi? Czy to jest kamera już wyposażona, no z nazwy wynika, że tak, ale jak bardzo zaawansowana jest to sztuczna inteligencja?
Mhm. E, tutaj używamy dwóch technik. Po pierwsze używamy przetwarzania obrazu, które jest w stanie wykryć, czy dana osoba patrzy się mniej więcej na wprost kamery, czy patrzy się w bok. E, druga sprawa to jest przetwarzanie dźwięku, czyli my rozpoznajemy za pomocą mikrofonów, które są bardzo kierunkowe, rozpoznajemy, z którego miejsca w sali dana osoba zabiera głos. I na podstawie tych dwóch sygnałów jest system, który jest nauczony, w jaki sposób ma na te sygnały reagować i odpowiednio modyfikować obraz, czyli krótko mówiąc przełączać o widok jednej osoby z jednego obiektywu na drugi, tak żeby ona zawsze była filmowana mniej więcej z przodu, a nie, a nie po prostu z boku.
Ale z tego co rozumiem, to jest bezobsługowe, ona sama to robi.
Absolutnie. To, to jest filozofią w ogóle rozwiązań, które my promujemy i też jakby całkowicie podpisują się pod tym i w drugą stronę też my się podpisujemy, vendorzy chmurowi, jest to, żeby to było całkowicie bezobsługowe, tak? Czyli my się mamy skupić po prostu na spotkaniu, a nie na tym, żeby regulować kamery, wybierać presety, co chwilę roz, rozpraszać się na, na jakichś aspekt, aspektach technicznych. To wszystko musi działać po prostu automatycznie.
I wreszcie ostatnie pytanie. Kiedy ta kamera się pojawi u nas w Polsce?
To jest pytanie podchwytliwe, ponieważ to jest nasz najnowszy produkt. On premierę miał dokładnie tydzień temu, niemalże. Um, planowana, planowane wprowadzenie do sprzedaży jest w okolicach drugiego kwartału przyszłego roku.
To dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Dokładnie.
Czy mogę dopowiedzieć dwa słowa? Z tym, z tym, z tym wprowadzeniem tego produktu już teraz wynika to z tego, że po prostu to jest produkt, który uzupełnia instalację na sali konferencyjnej, więc my nie blokujemy jak gdyby klientów, którzy by już chcieli teraz zainwestować w tę technologię, bo oni się mogą po prostu do niej przygotować. Natomiast ogłosiliśmy to wcześniej, żeby mogli sobie klienci wcześniej zaplanować przyszłą, przyszły upgrade po prostu w to, w to rozwiązanie i przy okazji nie, nie blokować ich w tej chwili w, w jakichś decyzjach zakupowych.
No, my, my chyba się też załapaliśmy, bo zwróciło to naszą uwagę. Mówię o kanale A V I T. Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.